Każde mieszkanie, nawet to w starej kamienicy, ma swoją wartość, którą przy sprzedaży niestety może zakwestionować Urząd Skarbowy. Jak się przed tym bronić? Podpowiemy w magazynie Nie daj się fiskusowi. Przemysław Talkowski, zapraszam. Dariusz Knoff, doradca podatkowy i prezes Towarzystwa Doradztwa Podatkowego, to nasz dzisiejszy ekspert w programie. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Jak sprzedajemy mieszkanie, to musimy mieć świadomość, że, a szczególnie mieszkanie na rynku wtórnym, używane, no na przykład takiej starej kamienicy jak, jak ta, to musimy mieć świadomość, że zarówno kupujący takie mieszkanie, jak i sprzedający może zapłacić podatek, prawda?
Tak.
O, podatek może wystąpić po jednej i po drugiej stronie, ale nie musi.
Tak. Mówimy o dwóch różnych podatkach. Podatek od czynności cywilnoprawnych dotyczy transakcji, czyli z mocy prawa płaci go lub jest nim obciążony zawsze nabywca, jak też, tak, nabywca, czyli kupujący, jak też podatek dochodowy od osób fizycznych może być należny z tytułu takiej transakcji od sprzedającego, czyli zbywającego tą nieruchomość.
I sprzedają, kupujący. Kto sprzedaje nieruchomość, mieszkanie, no tak jak mówimy, na przykład w starej kamienicy, może skorzystać z różnego rodzaju ulg. O tym dzisiaj nie mówimy wielokrotnie w naszych programach.
Pomińmy ten temat.
Wielokrotnie w naszych programach, nie mamy na to dzisiaj czasu, o tym mówiliśmy, ale kupujący mieszkanie na rynku wtórnym, czyli używane mieszkanie, podatek od czynności cywilnoprawnych zapłaci zawsze.
Tak, zawsze, kategorycznie zawsze.
dwa procent od...
Ceny wyrażonej w akcie notarialnym.
No właśnie. Ja już chciałem powiedzieć od wartości mieszkania, ale pytanie, ile mieszkanie jest warte? Bo dla jednego może być warte sto tysięcy, dla kogoś innego sto pięćdziesiąt. To pytanie też, ile kupujący chce zapłacić za mieszkanie, bo ktoś może powiedzieć, to ja bardzo proszę, sprzedaję dwupokojowe mieszkanie w starej kamienicy za sto pięćdziesiąt tysięcy, ale nie ma nabywców, więc obniża cenę do stu tysięcy, dopiero wtedy ktoś kupi. Co na to Urząd Skarbowy? Czy Urząd Skarbowy może zakwestionować wartość mieszkania?
Tak, prawo podatkowe posługuje się własnymi definicjami, które nie mają odniesienia do pojęć używanych potocznie pomiędzy wszystkimi uczestnikami takich transakcji. Urząd Skarbowy musi posługiwać się prawem podatkowym i nie musi stosować do określeń podatkowych tych cen wyrażonych w akcie notarialnym. Nie musi.
No właśnie, bo kiedy ktoś sprzedaje mieszkanie, spotyka się z kupującym u notariusza. Muszą podpisać akt notarialny, bezwzględnie, bezwzględnie.
Zawsze, tak.
Podaje notariuszowi wartość mieszkania. Po jakiej cenie Sprzedaje mieszkanie. Notariusz nie musi tej ceny weryfikować, tak?
Absolutnie nie ma obowiązku.
Ale Urząd Skarbowy ją może zakwestionować.
Może i kategorycznie oświadczam wszystkim, że zawsze to bada. Wszystkie akty notarialne od notariuszy trafiają do właściwych terytorialnie urzędów skarbowych.
To jest obowiązek notariusza, żeby poinformował Urząd Skarbowy o takiej transakcji, o takiej sprzedaży.
Tak, i notariusz na pewno to uczyni.
To wróćmy raz jeszcze do przykładu tego mieszkania w starej kamienicy. Ktoś dostał za nie sto tysięcy złotych, ale Urząd Skarbowy twierdzi, że w okolicy, w podobnych kamienicach takie mieszkania sprzedawane są po sto pięćdziesiąt tysięcy. Zakwestionuje wtedy taką wartość? Może tak zrobić?
Tak, urząd może, ponieważ ma akty notarialne dotyczące transakcji w tej okolicy, podobnych mieszkań, innych i prowadzi właściwe w tym kierunku statystyki. I ma prawo, jak też podstawy formalne i prawne, do zakwestionowania ceny transakcyjnej.
Bo powiedzmy wprost, jeżeli mamy transakcję, mamy umowę sprzedaży nieruchomości na rynku wtórnym, tak? Sprzedajemy używane mieszkanie, to tak naprawdę i sprzedającemu, i kupującemu mogłoby zależeć na tym, żeby obniżyć wartość nieruchomości, no bo wtedy zapłacą mniejszy podatek. My nie doradzamy tego oczywiście, proszę Państwa, tak nie wolno robić.
Oczywiście z tym się zgadzam.
Szczególnie, że Urząd Skarbowy ma prawo tego, ma prawo to zweryfikować, prawda? Więc
Ale nie tylko dlatego, bądźmy praworządnymi obywatelami.
to prawda, podatki trzeba płacić, można oczywiście korzystać z różnego rodzaju ulg, ale nie należy zaniżać wartości, bo Urząd Skarbowy może to zweryfikować.
Tak jest.
No dobrze, ale jeżeli rzeczywiście nasze mieszkanie jest w złym stanie, mamy stare okna, no widzimy na przykład tutaj na parterze ktoś wymienił okna na plastikowe, ale już wyżej, na pierwszym piętrze mamy stare, drewniane, pewnie nawet kilkudziesięcioletnie okna. Przecież takie mieszkanie z nowymi oknami, z nowym parkietem na przykład na podłodze jest o wiele bardziej yy, cenne, tak? Jest droższe.
Tak, może być ta sama lokalizacja, ten sam okres wykonania nieruchomości, ale wartości rynkowe mogą być różne.
Jak przekonać Urząd Skarbowy, że nasze mieszkanie rzeczywiście jest tańsze?
Urząd Skarbowy posługuje się tu właściwymi przepisami i ma swoje ramy działania określone, ale z punktu widzenia podatnika, czyli obywatela sprzedającego bądź kupującego, należy nie zapomnieć o tym, żeby wziąć udział w takim postępowaniu i wykorzystać całkowicie swoją rolę, dowodząc zasadności ustalonej wartości rynkowej transakcji.
Jak to zrobić przed Urzędem Skarbowym? Jak przekonać urzędnika skarbowego, że nasze mieszkanie rzeczywiście nie jest warte sto pięćdziesiąt tysięcy, tylko sto tysięcy? Co, zrobić zdjęcia na przykład w mieszkaniu?
Dobrać właściwe argumenty, zrobić zdjęcia, porównać.
W każdym przypadku, myśli pan?
Ja radzę w każdym przypadku sprzedaży i nabycia zrobić dokumentację fotograficzną w momencie transakcji.
Usterek na przykład, różnego rodzaju...
Również, również, ale w momencie transakcji, tak żeby jeszcze przed przebudowaniem, w tym momencie, kiedy to się działo, bo może bo być budynek poprawiony, coś może się zmienić i wówczas Urząd Skarbowy nie ma podstaw, żeby przyjąć nasze wyjaśnienia jako wiarygodne.
Mhm.
W związku z tym należy, udowod-, dowodząc wszystkiego, należy przygotować sobie dokumentację taką na dzień transakcji.
I zdjęcia rzeczywiście chyba będą najlepszym dowodem, no bo pokażemy urzędnikowi skarbowemu zdjęcia i pokażemy, o, tu jest dziura w podłodze, tutaj jest, sta, tu są stare okna i tak dalej, nieodmalowane mieszkanie.
Radzę, poza zdjęciami radzę też z-, zdobyć oferty innych przedstawicieli handlowych, innych sprzedających. Mamy dzisiaj pośredników, mamy internet, gazety.
Pośredników na rynku nieruchomości na przykład.
Zdobyć, porównać, sprawdzić, zostawić sobie w archiwum, że były takie ceny w tym okresie, bo Urząd Skarbowy może kierować się innymi statystykami z innego lekko okresu, aniżeli nasz. Zmiany są płynne niestety.
O, klatka schodowa, chociaż nawet taka klimatyczna jak na warszawskiej Pradze, może mieć wpływ na wartość mieszkania, jeżeli mimo wszystko jest niewyremontowana, zniszczona, no to też może obniżyć wartość mieszkania. Jeżeli Urząd Skarbowy zakwestionuje nam podaną w akcie notarialnym wartość, cenę mieszkania, to co zacznie robić?
Przepisy to przewidują. Ma obowiązek powołać biegłego. Biegły od wyceny nieruchomości dokonuje niezależnej ekspertyzy i wyceny wartości rynkowej tejże nieruchomości i wówczas, jeżeli wartość ustalona przez biegłego o trzydzieści trzy procent różni się od wartości wyrażonej przez nas w akcie notarialnym, to dodatkową karą jest to, iż my płacimy za koszty tego biegłego powołanego przez Urząd Skarbowy.
Czyli jeżeli Urząd Skarbowy powoła biegłego, rzeczoznawcę, który wyceni, że rzeczywiście nasza nieruchomość sprzedana, na przykład mieszkanie, jest warte więcej niż ponad trzydzieści trzy procent, o których tak. Pan powiedział, to wtedy koszty tego rzeczoznawcy, jego zapłata, znaczy wynagrodzenie przechodzi na sprzedającego mieszkanie, tak? Czy na kupującego, na sprzedającego?
Tak. Na tego, kto jest stroną postępowania. Jeżeli mówimy o podatku od czynności cywilnoprawnych, to stroną jest nabywca.
To kupujący.
Jeżeli mówimy o podatku dochodowym, to stroną jest sprzedający.
Dobrze, ale rzeczoznawcę Urząd Skarbowy powoła wtedy, rozumiem, kiedy zwróci się do podatnika z informacją, że on kwestionuje wartość nieruchomości, a podatnik dalej się nie będzie zgadzał, będzie upierał się przy swoim, tak?
Tak. Tak. Albo nie przedstawi żadnych dowodów, albo w ogóle nie zajmie stanowiska w sprawie. Wówczas wtedy urząd powołuje rzeczoznawcę.
Bo może zdarzyć się tak, że Urząd Skarbowy powie: Okej, kwestionuję tę wartość. Naszym zdaniem używane mieszkanie nawet w takiej starej kamienicy powinno być droższe. To wtedy powinniśmy zrobić co? Przedstawić te dowody, o których mówiliśmy?
Tak, musimy przedstawić te wszystkie dowody, oczywiście odpowiednio je opisać, dlaczego one wpływają na zmianę wartości i wówczas urząd ma prawo z tym się zgodzić, jak też ma prawo się nie zgodzić i powołać tego biegłego rzeczoznawcę.
Ale wyobrażam sobie też taką sytuację, że mamy mieszkanie całkiem wyremontowane. No i rzeczywiście ono może być warte na rynku, albo było warte na rynku rok czy dwa lata wcześniej trzysta tysięcy. Ale mamy gorszą koniunkturę na rynku. O, cały czas zmagamy się z kryzysem finansowym. Niektórzy mówią, że to właśnie druga fala tego kryzysu. No i nie ma nabywców po trzysta tysięcy. I ktoś musi obniżyć mieszka- cenę mieszkania, no bo niestety na rynku nie ma chętnych za taką kwotę. Czy Urząd Skarbowy uwzględni taką sytuację?
Może uwzględnić, oczywiście musimy to podnieść w wyjaśnieniach, pokazać, że następne transakcje w tej samej okolicy również już odbywały się po innych cenach.
Czyli co, wtedy dobrym rozwiązaniem byłoby na przykład powołanie opinii yy, nawet nie tyle rzeczoznawcy, ale może...
Niekoniecznie opinii. Statystyk na podstawie internetu, informacji z biur pośrednictwa w obrocie nieruchomościami.
Aha. I rzeczywiście Urząd Skarbowy na przykład uwzględni wyceny na różnego rodzaju portalach, stronach internetowych dotyczących nieruchomości, tak?
Tak, ponieważ jest to dla Urzędu Skarbowego jeden z dowodów, pod warunkiem, że jest sporządzony przez nas wiarygodnie.
Bo cały czas mówimy o tym, że Urząd Skarbowy będzie porównywał wartość sprzedanego mieszkania do cen rynkowych, czyli takie, które obowiązują po prostu na rynku.
Tak, na rynku, w tym okresie i w tych samych okolicach.
No tak, a co to oznacza cena rynkowa? No to oznacza, że ktoś chce za mieszkanie dostać tyle, ale jeszcze kupujący musi chcieć zapłacić tyle. Jeżeli nie chce, wiadomo, że ceny spadają.
Tak. Tak jest, dokładnie o to zagadnienie chodzi. I Urząd Skarbowy każdorazowo przeprowadzi postępowanie, nawet wycena przez biegłego nie jest ostateczną ceną zastosowaną przez Urząd Skarbowy. Jest to jeden z dowodów w sprawie, ale dla nas niezwykle istotny.
Żeby udowodnić przed Urzędem Skarbowym fakt, że mieszkanie, które sprzedaliśmy, rzeczywiście jest warte mniej niż myśli Urząd Skarbowy. Czy możemy poprosić też urzędnika skarbowego, żeby przyszedł do domu i zobaczył?
Jak najbardziej. Wizja lokalna jest jednym ze sposobów dowodzenia materii, którą chcemy ocenić.
No, ale problem może pojawić się wtedy, kiedy już sprzedaliśmy mieszkanie, ktoś je kupił taniej od nas, no i musiał zainwestować. Wymienił okna, podłogi, może nawet elewację w budynku i klatkę schodową wyremontował i wtedy jak przyjdzie urzędnik skarbowy, to może być problem, bo powie halo, halo, e, mieszkanie jest nowe, świeże, wyremontowane.
Tak, ale mamy zdjęcia zrobione w dniu transakcji, urzędnik też porówna, nabywca może nam wyjaśnić, co wymienił, jakie poniósł nakłady, można wycenić wartość dzisiejszą tego mieszkania, odjąć nakłady, które poczynił nowy nabywca, odjąć zmiany, które...
Faktury można pokazać z datą, prawda?
Tak, oczywiście, wszystko są to dowody w sprawie.
No bo jak będziemy, jak kupujący będzie miał, ten kto kupił od nas mieszkanie, będzie miał faktury i tam będzie data e, późniejsza niż data sprzedaży, no to widać, e, prawda? Można porównać.
No ale z wizji lokalnej już wyjdzie, które elementy przybyły po dacie sprzedaży, a które nie. To ze zdjęć wynika, że pojawiły się nowe okna, pojawiły się nowe kafelki, pojawiły się nowe podłogi, pojawiły się nowe jakieś drzwi, cokolwiek w tym sensie.
Powiedzieliśmy, że ten, kto kupuje mieszkanie na rynku wtórnym, kupuje używane mieszkanie, zawsze zapłaci podatek od czynności cywilnoprawnej. Tutaj nie ma ulgi żadnej.
Nie.
Bo kiedy kupujemy mieszkanie od dewelopera, to podatku od czynności cywilnoprawnej wtedy nie płacimy.
Oczywiście, ponieważ deweloper odprowadza od tej transakcji podatek od towarów i usług, czyli popularny podatek V A T.
Czy on już jest w cenie?
Tak, jest w cenie. Dla nas, nabywców, on jest zawarty w cenie i nie musimy się już o dopłaty martwić.
Ale jak ktoś kupuje używane mieszkanie, dwa procent od ceny podanej w, tak, podanej w akcie notarialnej.
Ujętej w transakcji lub dwa procent od wartości rynkowej ustalonej ostatecznie przez Urząd Skarbowy.
Jeżeli będzie kwestionował tę wartość. Przemysław Talkowski, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków programu Nie daj się fiskusowi, w którym przyglądamy się podatkom w waszym interesie.